Cześć! Witam w kolejnym odcineczku. Dzisiaj, jak widzicie, gdzie jestem, na Oramond. No i tutaj to już ostra sieka. Patrzcie, co się dzieje, ile potworków mnie gania, aż wydgałem lekko. Muszę sobie oczyścić teren, bo chciałem trochę pozwiedzać. Dojść do tajnej miejscóweczki fajnej, jakiejś ekspiarni. No ale nie wiem, czy mi się uda, bo tyle monsterów, że trochę wydygałem. Jakby mnie tak otoczyły, zbloczyły, no i koniec. Czego tutaj to już trzeba być naprawdę gotowym na wszystko. Ale ja mam dużo runek wszystkiego, to tam myślę, że ogarnę powolutku, będę tam sobie czyścił i szedł. Ja tam na przypał nie będę szedł. Wow, ten delfiner. Nie, zaraz jak on miał? Delfir. O, dużo ich tutaj, no. Ale tak się zdaje, dużo expa nie mają, a potrafią śmignąć hiciorka. No, mam teraz dobrą kuszę. Wbijam sobie tą kuszę, no i będę miał coraz to mocniejsze efekty, jakieś kryty. O, wreszcie mi się udało. Ej, a czemu tu hydr nie ma? Tu miały być hydry. Kurde, oskamili mnie. O, coś tu jest. Dobra, może tu niżej będą. No, teren to wam powiem taki sobie. Niezachęcający do ekspienia, za bardzo mi się tu nie podoba. Brzydkie kolorki takie jakieś tu są pod ziemią. Myślałem, że będzie trochę ładniej tutaj, no. Nie, tutaj to jest słabiutko. No ale zobaczymy tam, bo co tu się zloci dobrego. Jakie modeje tu powypadają. Bo na razie... Bokridery, a czemu tych? Myślałem, że tu same hydry będą, a tu tyle bokriderów, trochę lipa. No? No czy niżej, trzeba znaleźć gdzieś teren niżej, gdzie się schodzi. No taka miejscóweczka na raz sobie pójść, popatrzeć, bo brzydko tu jest. Mi się taka sceneria nie podoba, jakieś kolory brzydkie, nie, nie zachęcające. O, ale hyderek już więcej, no. Hyderek to już jest tutaj tak, dwie hyderki, Bokrider. No już tylko Bokrider został. No ale teraz mam mocny pocisk z tej kuszy, kurde. Ona ładnie wzmacnia, teraz jeszcze muszę sobie takiego scrolla kupić. Na powerful. No i wtedy to dopiero będzie łupnięcie. Żeby kryta mieć pięćdziesiąt procent większego chyba? O, chciałem zobaczyć może tutaj coś, ale nie, nie ma nic. Nie trafiło mi się nic ciekawego.
Ciskamy dalej. Najgorsze jest to, że teraz jak ja z tych hyderek chciałbym wyjść, to na górze masa monsterów się zrespi. To już trzeba uważać. A ja tam nie lubię tak na przypał biegać i lurować na siebie tysiące monsterków. O, hyderka ucieka. Wydygała się. No ale jak widzicie, dwusetny level mam i bije. Może nawet w tym miesiącu uda mi się dwieście pierwszy levelek wbić. To już był konkrecik. Hmm, tak po dwie hyderki, one niby nie są mocne. Moc taka gdzieś jak D L, myślę, taka hydra. Moc Dragon Lorda ma to tam... O, trzy naraz, uuu. Trzeba trochę uniki robić, bo mogę ładnie sponiewierać. Szybko schodzą. Hajsik na razie słaby jest. Myślałem, że będzie lepszy, no ale słabiutko na razie. Mało hajsów dropi. Hyderki. No, na tej miejscówce to byłem kiedyś, ale to dawno temu. Już zapomniałem nawet, że byłem. Dopiero jak tu przyszedłem, to tak mi się przypomniało, że kiedyś tu błądziłem. Ale ogólnie to nic specjalnego, brzydko tu jest i nie polecam. Miejscówka nie otrzymała mojej rekomendacji. Tego trzeba stąd wracać. Pozwiedzane, lipa. A zaraz gdzie to się szło? To nie tu. Tutaj gdzieś trzeba iść. Hmm. Uuu. Kurde, znowu ten głupi wygaszacz się włączył. Nie wiem co on. Cztery minuty i się włącza bez przesady. O, solóweczki udane. O, niedługo broń sobie wbije, fajnie. Idziemy teraz do... O kurde, jakie przywitanie piękne. No, tutaj trzeba uważać, kurde. Te delfinery, one mocne nawet, tak na blisko. Devourer, nie delfiner, no de devourer. Źle mi się powiedziało, błąd. No ale ładnie chlapiam hiciorki nieraz.
Jeden to słabo, ale tam jak parę się najdzie, to uuu. Ja to nie lubię tak lurować na siebie, ja wolę tak o, po parę sztuk rozwalić i dalej iść. No i teraz mi się przypomniało, że przecież ja mam tego przyjaciela od dwusetnego levela. Sobie go wezmę, to będzie mi pomagał. Muszę tylko wykupić te zaklęcie. One chyba z pięćdziesiąt ka. Ale skądś tam hajsiku się nazbiera na te zaklęcie. Ale będę wtedy sadził hiciory. Taki przyjaciel to dużo pomoże jednak. Tylko że on jest chyba na piętnaście minut i potem trzeba czekać jeszcze z dziesięć albo piętnaście, żeby można było znowu ten czar zarzucić. No dobra, dziękuję za obejrzenie odcineczka, mam nadzieję, że się podobał. Życzę miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć!